Dzisiaj zabiorę Was do takiego miejsca, gdzie mogą przyjeżdżać całe rodzinki, dzieci i tutaj po prostu wszystko rośnie na polu i dzieci widzą, skąd są ziemniaki, że na przykład nie rosną na drzewach. Wchodzimy tu i pokażę Wam. Są tu pikniki, odbywają się tu, są tu też małe zwierzątka, małe kózki, miniaturki, taki plac grillowy. No i oczywiście można zrobić zakupy. Tu już jesteśmy na polu. Tu rosną akurat jeżyny. Można sobie samodzielnie nazrywać i nie ukrywam, dojrzałe podjeść jednocześnie. Ale to jest naprawdę super idea. Jest papryka. Pokażę Wam jeszcze różne rodzaje pomidorów, bo wiadomo, że pomidory to dzisiaj nie są tylko czerwone, ale i podłużne, i żółte, bardzo zdrowe, i nawet czarne, także różne rodzaje właśnie warzyw, owoców. I zwłaszcza taka właśnie rola edukacyjna. Są i żółte koktajlówki, takie podłużne troszeczkę, ale też takie okrągłe, większe. Też to jest wspaniałe jedzenie. Żółty pomidor. Mają różne tam, nie wiem, napiszę Wam. <laughs> No naprawdę śliczne. Jak to się tak idzie w takim gąszczu obrodzonym, naprawdę aż serce rośnie. Zobaczcie, jakie to jest tu piękne. Cudowna roślina, zdrowa.
Zobaczcie. Wspaniale. Także polecam troszkę ogródków z tymi iglakami. Zamieńcie na pomidory. Będziecie szczęśliwi. <laughs> Zbliża się koniec lata, więc też już zupka dyniowa może być w sezonie. Tutaj właśnie we Frankonii jest wtedy w każdej restauracji, knajpie dostępna zupa dyniowa sezonowa. Także co to by była szklarnia bez ogórków? Więc też zobaczcie, jakie smaczne rosną. Pachnie wszystko ogórkowo. No, swoją drogą te dzisiejsze odmiany nowoczesne są wymagające, ale jednocześnie bardzo plenne, smaczne i lubiane. Piękna zieleń. W zimie, jak będziecie oglądali <laughs> moje filmy, to wszystko to sama po sobie wiem, ta zieleń europejska jest cudowna. W części dla dzieci na lody przyciąga wielki zając zrobiony ze słomy. Tu jest automat do lodów, a tu jest część taka relaksowa, gdzie pod drzewami owocowymi mogą sobie biwakować, grillować właśnie rodzinki, dzieci. O, kózki dzisiaj są bardzo zmęczone. O, widzicie, tam sobie w tym upale. O, ty tu jedna wyglądasz. Chodź, chodź. Pewnie myślisz, że coś ci dam, ale niestety nie dam, bo jest zabronione. O, bardzo jesteś najedzona. Albo kotna nawet. Ale ciekawska też. Ty też. Także zobaczcie. Są zwierzęta, jest duży ogród, są pola. Powiedz coś. Na koniec powiedz do widzenia Państwu.